Spotykamy się dzisiaj w rocznicę ostatniej zbiórki żołnierzy oddziału wydzielonego Wojska Polskiego, aby oddać hołd i odsłonić nagrobki dwóch spośród tych, którzy walczyli o niepodległą Polskę i zapłacili za to najwyższą cenę, cenę życia. Nasza obecność dzisiaj tak liczna świadczy o tym, że chcemy być narodem, a nie zbiorowiskiem ludzi. Że pamiętamy, że na przeszłości chcemy wznosić współczesność i przyszłość. Chwała bohaterom. Niech żyje najjaśniejsza Rzeczpospolita.
W zadumie i skupieniu uczcijmy męstwo i niezłomność tych, którzy walczyli o honor, godność i wolność narodu polskiego.
Gmina Kluczysko ma świadomość, że pamięć historyczna jest ważna, dlatego tak bardzo angażujemy się w wszelkie wydarzenia patriotyczne i wydarzenia, które budują naszą świadomość narodową. Tutaj też zaangażowaliśmy się w posadowienie tego nagrobka, w związku z tym, żeby pamięć o partyzancie Franciszku Biskupskim została w naszej pamięci i żeby nasza młodzież o tym pamiętała.